Myślałem, że mu masaż robisz.
Szukałem jakiejś emotki do tego. Tylko czaszki znalazłem.
Siadajowi.
<laughs> Ale mi się zbugowały dźwięki.
<laughs> No i po zraku. Witam w kolejnym four chamie, to chyba czterdziesty szósty. Zostawcie ocenę pod filmem, wbijajcie na Discorda, zostawcie suba na kanale z dzwoneczkiem i siema.
Tak.
Kiedyś była piętnastka, trzydziestka piątka.
Dobra, w dupy tam jadę. Zajebiście. O, tobie też się skończyło.
No.
Wywalę. <laughs> Zabiłem go.
No to jednego mniej.
Męczył w sensie z handlarzami.
Też. Ale nie widzi mi się, żeby z Alessandrem.
No mi się nie widzi, żeby cokolwiek sprzedawać, bo nie chce mi się nic. Jedyne co to jakieś pojedyncze samochody, co bym dostał, to może z... Co ty robisz?
Też mnie to zastanawia.
A, przyjechał ten chłop, co mnie spitował. Przynajmniej próbował. Kurerka stoi na środku. No, brawo. Chłop mi prawie wjechał oczywiście na, na moim ulubionym skrzyżowaniu, gdzie każdy każdego taranuje, bo nie wie jak tam przyjechać.
<laughs>
Dobra. Zrobione. Oj. Co chcemy robić w sumie?
Bardzo.
Ja pierdolę, i on jest dziwny.
No jest dziwny, no. To są fetysze, które właśnie zapisałem.
Plucie, bicie, duszenie, ale...
Ja Nie czytać na głos.
Ale ciebie?
To miała być tajemnica.
Ale ja ciebie mam?
Nie, ja ciebie. Muszę to przemyśleć.
Ludzie? Nie, że ja ciebie. Co to jest kurwa?
No naturalnie teraz bardzo.
Go obejmij jedną ręką.
I have outfit on me.
Złap go za włosy.
He wants to eat me like McDonald's. Like McDonald's.
Smyraj go.
Smyraj go.
I'm not a baby virgin like Madonna.
Po szyjce, niech poczuje tak.
Nie.
Nie, bo ona tak jakby nie potrafiła dotykać faceta.
No teraz nie, nie te...
Szybie i jedziemy się przejechać, bo to chyba o to chodzi w tym wozie. Zobaczymy, jak to jeździ. Z zewnątrz wygląda no na zmęczony samochód, a zobaczymy, jak będzie podczas prowadzenia się. Gniazdo zapalniczki działa, Race Logic łapie satelity.
Dla mnie takie bardzo naturalne. Pamiętam, że jak ktoś z boku to słyszy, to jest taki Tomcio? Ale dziwnie. Ale trener, na przykład mój wspólnik też mówi: Tomcio, chodź, coś tam ten. Są tacy, o wow, ale, ale dziwnie, nie, że usłyszeć coś takiego. Ale raczej Tomek do mnie mówią znajomi, a często jak widzowie podchodzą, no to, to Gimper, to naturalne takie, nie, że...
Prosić, żebyś ze mną został, nie.
Dobra, chyba budżet na Ghostwritera się skończył pod koniec, no i po prostu dawali to samo znów, chyba piąty czy tam szósty raz, więc chyba nam wystarczy, widzowie. Ogólnie cała piosenka spoko, jakby jest okej, jest okej, jest bardziej okej niż negatywnie, więc ogólnie więc stwierdził, że jest okej. Bardzo dziwny ruch, że oni po pięciu miesiącach
Dopasowują w zależności od sytuacji. Dla przykładu ten filmik.
Proszę
Czy to jest prawda, że spałaś z Żabsonem? To jest po prostu prawda.
Nie, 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 nie jest to prawda i też...
Okej.
A tutaj macie drugi.
Nie byłam ze
Dobra, ale widzisz, już nie potrafisz, nie potrafisz.
Fagata pod wpływem emocji i tropu, który jej podsunąłem, wolała przyznać się sama i uniknąć presji, która ewidentnie na niej ciążyła. W obu przypadkach Fagata
Jest, to nie jest jakby droga dla mnie, ale nic do tego nie mam.
Podobieństwo między tobą a Nikitą. Ludzie próbują was łączyć, ale różnica między wami jest taka, że Nikita była ofiarą, a ty napastnikiem.
Nie bijcie się. Dobra, pozycja bokserska, żeby nie było tu.
O kurde! Oj, sorki.
No widzimy się na stopkach. Oj, będziesz, będziesz, prezes, będziesz.
Kurde. Mm. Lipa na dolinie. Wybacz, wariacie. Jeżeli oglądasz ten odcinek, to napisz komentarz, to potem ci tutaj wyślę jakiś tutaj hajsik, no bo serio, jestem taki spłukany, że to jest hit, ale dobra, chwila, tutaj jest parking.
Tu wjeżdżasz.
Ten film pokaż ludziom, żeby bezpiecznie tą trasę wyjechali, żeby coś mądrego zrobić. Mm, kolejna rzecz, co warto zabrać w trasę. I co łysy wozisz w bagażniku Toyoty? Dużo wożę w bagażniku Toyoty, bo jakieś mam takie zawsze fobie, że nigdy nie wiem, co się może stać. Choć tak naprawdę wolę chuchać na zimne niż e, zabezpieczać, e, znaczy niż nie mieć po prostu, jakby coś się stało. Nie działo się nic, ale może się spotkać.